Dla osób starszych jakość życia niewiele się różni od jakości życia osób młodych, ponieważ i tu, i tu chodzi o spełnienie swoich potrzeb. Społeczeństwo nie zawsze towarzyszy swoim seniorom w realizacji ich pragnień, dążeń i potrzeb. Powinno to wyglądać trochę inaczej. Powinno to być tak, żeby zarówno bliscy osób starszych, jak i instytucje, niekoniecznie specjalnie powołane do tego, żeby się zajmować starszymi osobami, ale instytucje, które mają charakter jakiejś aktywizacji społecznej albo kulturalnej, żeby one uwzględniały pewne naturalne, biologiczne, fizjologiczne ograniczenia, na przykład słabszy wzrok, na przykład słabszy słuch, na przykład troszkę mniejszą sprawność ruchową, ale niestety ze statystyk, które znam w Światowej Organizacji Zdrowia na przykład, Polska znajduje się na bardzo dalekim miejscu pod względem dbania o warunki zapewniające samodzielność, samostanowienie, takie na przykład jak dobre mieszkania, dobre warunki bytowe, które nie byłyby horrendalnie drogie, które byłyby dostępne, a jednak uwzględniałyby na przykład bliskość pomocy medycznej, odpowiednią rekreację, czego od własnej rodziny, która często po prostu też boryka się z jakimiś swoimi problemami, można no, albo nie móc oczekiwać. I wtedy kosztem tych potrzeb niestety osoby starsze często same sobie nie radzą. Więc chodzi o to, żeby y, respektować tą integralność osoby, która ma prawo do tego, żeby decydować o sobie, żeby swoje decyzje rozważać, być może w gronie, w swoim otoczeniu, ale jednak, żeby ostatnie słowo należało do seniora. Ludzie wiekowi, ludzie po sześćdziesiątce, po siedemdziesiątce um, znajdują dzisiaj dla siebie y, rozmaite nowe cele. Nie takie, które realizuje się w młodości, tylko zupełnie nowe. Cele, które również dodają sensu życiu, ale także, które pozwalają na samorealizację. Na naszych oczach zmienia się stosunek do ludzi starszych. Myślę, że jednym z powodów jest to, że same starsze osoby zaczynają trochę bardziej odważnie myśleć o swoich potrzebach.